Niesamowite fakty o Polsce.
Ostatni zmiażdży ci mózg.
15. Radom ma znacznie większą powierzchnię niż stolica Francji, Paryż. 14. Polacy pierwsi na świecie opracowali sposób na picie denaturatu, płynu Borygo, kwasu siarkowego i wody kolońskiej. 13. Patyczki do uszu, lampa naftowa czy kamizelka kuloodporna to wynalazki Polaków. 12. Polska konstytucja była pierwszą w Europie i drugą na świecie. Powstała zaraz po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. 11. Do 1998 roku we Wrocławiu istniała nieautoryzowana produkcja 100-dolarowych banknotów. Po przeanalizowaniu przez amerykańskich ekspertów stwierdzono, że są one wykonane lepiej niż oryginalne. 10. Polska jest największym eksporterem bursztynu na świecie. 9. Władysław Jagiełło wydał prawo chroniące tura, co było pierwszym na świecie prawem związanym z ochroną przyrody. 8. Zamek w Malborku jest największym zamkiem na świecie. 7. Mówi się, że w przeciągu najdłużej kilkuset lat Półwysep Helski zostanie zalany przez morskie fale i zniknie. 6. Góry Świętokrzyskie to nie tylko najstarsze góry w Europie, ale również miejsce bogate w historię i legendy. Ich wiek sięga około 400 milionów lat, co czyni je jednymi z najstarszych formacji górskich na kontynencie. Skała Raj, legendarne miejsce w tych górach, jest powiązane z opowieściami o królu Gór Świętokrzyskich, który rzekomo ukrył tam skarby. 5. Około 20% ludności Polski zginęło w II wojnie światowej. 4. W Polsce żyje najcięższe zwierzę lądowe w Europie. Mowa o żubrze, który może ważyć aż do 920 kg. 3. Mikołaj Kopernik był pierwszą osobą na świecie, która stwierdziła, że Ziemia może nie być centrum wszechświata. 2. Polska kupuje swój piasek w Republice Południowej Afryki. 1. Kopalnia soli w Wieliczce to jeden z najcenniejszych zabytków kultury i techniki górniczej na świecie. Jej historia sięga ponad 700 lat wstecz, co czyni ją jedną z najstarszych czynnych kopalni soli na świecie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę.